Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. W tym krótkim filmie fotorelacji pokażę Wam, na czym polega różnica między zdjęciami robionymi standardowo trybem automatycznym w smartfonie lub aparacie kompaktowym, a zdjęciami robionymi w trybie H D R, czyli High Dynamic Range, czyli roz-, szerokiej rozpiętości tonalnej. Zobaczcie, pierwsze zdjęcia wszystkich tutaj podwójnych zdjęć są bez H D R-u, drugie z H D R-em. Zdjęcia z H D R-em robimy głównie sceną, postacią, które stoją w miarę nieruchomo. Wszystko przez to, że aparat w telefonie zazwyczaj robi około trzech zdjęć bardzo szybko, nakłada je na siebie i eliminuje jakieś przesycenia barw, na przykład prześwietlenia nieba lub przyciemnienia dłoni. Zobaczcie, tu na przykład mamy zdjęcie, które jest bez H D R-u zrobione i cała ręka jest czarna, z tyłu mamy jasne tło. Wystarczy włączyć tryb H D R, od razu ręka, ręka się rozjaśnia, a tło staje się bardziej, że tak powiem, przyjazne zdjęciu, nie jest prześwietlone. Tu znowu zdjęcie te samo, to samo, przepraszam, od razu klamka i cała rama wygląda lepiej, zaś tło nie jest prześwietlone. Tutaj to samo. Kiedy stosujemy takie zdjęcia jeszcze? Na przykład stoimy na łodzi, za nami mamy na przykład słońce, jasne niebo, odbicia od morza na przykład słońca i chcemy zrobić zdjęcie osobie, która jest niedoświetlona. Wystarczy włączyć tryb H D R w naszym aparacie fotograficznym lub na przykład smartfonie. Oczywiście przetrzeć jak zawsze obiektyw aparatu i zrobić normalne zdjęcie tylko właśnie w tym trybie H D R. Zobaczcie, tu też zdjęcie bez H D R-u i zaraz z H D R-em. Takie zdjęcia są znacznie przyjaźniejsze, znacznie lepsze, eliminujemy tu jakieś prześwietlenia słońca, światła, a zaś twarz nie jest na przykład czarna, sylwetka nie jest czarna, tylko jest doświetlona wystarczająco, aby zdjęcie wyglądało po prostu lepiej, także w gorszych i lepszych warunkach. Ok, to tyle. Subskrybujcie nasz kanał MediaTester. Pozdrawiam.